Na program Siła Uśmiechu zaprasza sponsor. Klinika stomatologiczna Corten Dental Elite. Czy wiesz, że ponad pięćdziesiąt procent ludzi uważa uśmiech za pierwszą rzecz, na którą zwracają uwagę podczas poznania nowej osoby? Wniosek jest prosty. Warto zadbać o biały i zdrowy uśmiech. To prostsze niż myślisz i wcale nie będzie bolało. Za chwilę przekonasz się, co oznacza siła uśmiechu. Na początek kilka pytań, które wszyscy chcielibyśmy zadać.
Czytałam ostatnio, że niektórzy dorośli mają nadal mleczne zęby.
No tak, ja mam kolegę, który ma mleczną piątkę. To wygląda całkiem jak dorosły.
No niemożliwe.
Tak, zdarza się, dorosła osoba może mieć y, mleczne zęby, dlatego przed usunięciem mlecznych zębów byłoby dobrze zrobić zdjęcie rentgenowskie, sprawdzić, czy są zawiązki zębów stałych, bo tak może być, że to są jedyne rozwiązanie, czyli jedyne zęby na całe życie mleczne.
A właściwie skąd nazwa mleczne zęby?
No chyba dlatego, że wyrastają bezpośrednio po okresie karmienia piersią.
Nie, to nie może być takie proste wyjaśnienie.
Skąd nazwa zęby mleczne? Hipokrates uważał, że te zęby powstają dlatego, że dzieci spożywają mleko matki, natomiast teraz wiemy, że to jest nieprawda.
Z zębami mlecznymi Jakub pożegnał się w dzieciństwie, jak większość z nas. Niestety w dzieciństwie pożegnał się też z zaufaniem do stomatologów.
Jak prawdopodobnie wielu z Was wie, dentyści w tamtych latach nie używali znieczuleń, nie byli delikatni i raczej robili wszystko na siłę. I ta trauma została ze mną do dnia dzisiejszego.
A kiedy ktoś ma lęk przed wizytą u stomatologa, to omija gabinet szerokim łukiem i zamiast o zepsutych zębach stara się myśleć o innych, przyjemniejszych rzeczach. Jak na przykład o spacerze ze swoją ukochaną suczką Luną, fotografowaniu Luny, odbijaniem jej łapek w gipsie czy zleceniem ręcznie malowanych filiżanek. Oczywiście z podobizną Luny. Ktoś tu chyba zbzikował na punkcie czworonoga i nie jest w tym sam.
Tak, przyznaję, mamy fioła na jej punkcie. Nawet mamy takie ręcznie malowane filiżanki.
Mówi się, że mąż głowa, żona szyja, co głową wywija i coś w tym chyba jest.
Jakub ogólnie Nie lubił chodzić do dentysty, a no jest to mega ważne nawet, żeby chodzić na takie badania profilaktyczne. Tym bardziej, że widziałam, że mogło mieć to powiązanie też z jego, czy właśnie chorobami zatok. Często chorował, tak? I stwierdziliśmy, że może warto to właśnie przebadać, bo od zębów może powstać wiele różnych chorób, więc namówiłam go właśnie, żeby poszedł na konsultację. No i wtedy się zaczęło.
Jedną z rzeczy, które bardzo przeszkadzały mi u stomatologa, były dźwięki, które wydobywane są z wierteł, ze wszystkiego oprzyrządowania, które znajduje się w gabinecie. Powodowało to we mnie aż gęsią skórkę.
Jakub znalazł rozwiązanie, które pomogło mu przetrwać na fotelu stomatologicznym. Niechciane odgłosy zastąpił ulubioną muzyką.
Dzięki słuchawkom byłem w stanie troszeczkę od tego się odciąć i przenieść się na gorące wczasy na Majorce, kiedy zamykam oczy, świeci mi lampa prosto w oczy, a ja słyszę dobrą muzykę, wyobrażam sobie, że jestem na plaży i to pomaga.
Okazuje się, że odgłosy stomatologicznych przyrządów to nie jedyne dźwięki, które utrudniają życie Jakubowi.
Na przykład bardzo ciężko znosi, jak ktoś obok chrapie, a tak się składa, że nasza kochana Luna po prostu chrapie jak wojsko.
W nocy zbawieniem okazały się stopery do uszu, a u stomatologa słuchawki. Niestety po tylu latach unikania wizyty Jakub musiał przygotować się na długie leczenie. Najpierw naprawił ubytki i usunął zęby, których już nie dało się uratować, ale żeby wstawić implanty, musiał też wyrównać to, co zostało.
Od dwóch i pół roku noszę aparat. E, aparat był dosyć mocną decyzją po tym, jak usłyszałem wyrok od mojego dentysty, że albo będę nosić protezę, albo idziemy w implanty. Jednak w moim wieku proteza zdecydowanie przestraszyła mnie, więc zdecydowałem się na ten krok i założyłem aparat.
Może było mu też łatwiej, bo ja w tym czasie też nosiłam aparaty ortodontyczne, więc jak wrócił, oboje zrobiliśmy sobie takie wspólne zdjęcie.
Razem raźniej, tylko całowanie było nieco utrudnione, ale to przeszłość. Karolina aparatu nosić już nie musi. Teraz czas na Jakuba. Przenosimy się do kliniki. Choć dzisiejsza wizyta nie wiąże się z żadnym zabiegiem, Jakub wolał na wszelki wypadek zabezpieczyć się w słuchawki i oczywiście w dobrą muzykę. Halo, halo! Pani stomatolog już czeka.
Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Zapraszam na wizytę. Tutaj zapraszam. Proszę sobie usiąść po prawej stronie.
Dziękuję bardzo.
Panie Jakubie, widzę, że jutro ściągamy aparat.
Tak, w końcu po ponad dwóch latach.
W kolejnym etapie planujemy u Pana wszczepić kilka implantów w miejscach brakujących zębów.
Tak, i tutaj mam kilka pytań. E, wszczepienie implantów, czy to boli?
Nie, będzie Pan znieczulony. Będzie to znieczulenie miejscowe, czyli będzie to taki zastrzyk mniej więcej jak Pan miał leczone zęby, to tego typu znieczulenie.
Okej, a jak długo będzie trwał w ogóle sam zabieg?
No, będzie trwał na pewno dłużej niż klasyczna wizyta u dentysty, natomiast nie będzie to bardzo długi zabieg.
Czy jakoś specjalnie powinienem się przygotować do tej wizyty poza naładowaniem słuchawek? Bo rozumiem, że nie będzie problemu, jeżeli będę cały zabieg siedział.
Oczywiście, że nie, może Pan siedzieć w słuchawkach, natomiast ważne jest, żeby się najeść przed zabiegiem, bo potem będzie po, przez kilka godzin nie będzie mógł Pan spożywać posiłków.
Super, dzięki. Czyli tak jak po zwykłej wizycie u stomatologa.
Można powiedzieć, że tak.
Całość mojego leczenia zakończy się podczas tego jednego zabiegu?
Nie. Po implantacji planujemy przywrócić właściwe kontakty i kształty zębów.
Czyli rozumiem, że jeszcze kawałek procesu przede mną.
Jeszcze trochę czasu, trzeba się uzbra- uzbroić w cierpliwość, ale to już będą tylko same przyjemne rzeczy.
Wytrzymałem tyle lat z aparatem, mam nadzieję, że to też wytrzymam.
Myślę, że to już będzie zdecydowanie łatwiej.
Jakub na co dzień zajmuje się fotografią. Trzeba przyznać, że ma też w sobie iście dziennikarską dociekliwość.
A jak wygląda sprawa z implantami, kiedy już będę miał je wszczepione? Czy należy o nie dbać jakoś inaczej?
Nie, dbamy tak jak o własne uzębienie. Zgłaszamy się na wizyty kontrolne, na których będą przeprowadzane zabiegi higienizacji. To jest właśnie ważny moment, który gwarantuje nam utrzymanie implantów.
A jak wygląda sprawa z pastami wybielającymi? Czy dalej będę mógł je stosować?
Może się zdarzyć, że jeśli będzie to dość mocne wybielanie, to kolor własnych zębów może być jaśniejszy niż korony, które zostały wykonane, bo kolor koron nie, nie zostanie zmieniony. To już jest kolor, który zostaje na stałe.
Dlatego jeśli chcemy wybielić zęby, a jednocześnie planujemy implanty, to trzeba o tym poinformować stomatologa jeszcze przed implantacją.
Po każdym głównym posiłku powinno się myć zęby. Czy udaje Wam się to?
Hmm. Przy moim trybie życia nie zawsze się to udaje.
A ja słyszałem, że nie po każdym posiłku powinno myć się zęby.
Czy szczotkowanie zębów po posiłku może zaszkodzić? Może, w zależności od tego, jakiego rodzaju to był posiłek. Jeśli to był posiłek, który zawierał kwasy, czyli na przykład duża ilość owoców, wino białe, to wtedy bezpośrednio szczotkując zęby możemy narazić zęby na uszkodzenie. Dlatego po spożywaniu takich posiłków należy najpierw przepłukać jamę ustną, odczekać chwilę i dopiero umyć zęby.
Do kliniki stomatologicznej zbliża się Jakub.
To już dziś implanty, ale mam słuchawki, więc mam nadzieję, że dam radę.
Rozumiem problem pacjenta, który, którym kieruje stres. Jeśli ma mu to pomóc, to absolutnie nie mam żadnych obiekcji, żeby te słuchawki zakładał.
Skoro nikt nie zgłasza sprzeciwu, to czas zaczynać. Implant wewnątrzkostny wykonany jest z tytanu, czyli metalu, który jest obojętny dla ludzkiego organizmu. Implant ulega ścisłemu połączeniu z tkanką kostną, stając się fundamentem pod koronę. Dzięki implantacji Jakub pozbył się ubytków zębowych, ale to nie koniec leczenia. Pozostała ostatnia wizyta, na której Jakub uzyska idealny kształt i jednolity kolor zębów. A skoro to wielki finał ponad dwuletniego leczenia, to w klinice obowiązkowo muszą pojawić się wszyscy członkowie rodziny. Bez wyjątku.
Luna, zaraz pancio przyjdzie w nowych zębach.
Tymczasem Jakub pozostaje w rękach specjalistki od bondingu.
Bonding to jest taka odbudowa zębów bez inwazji w ich strukturę. Odbudowujemy kształt, funkcję i możemy też zmienić kolor. Jest to metoda flow injection. Polega to na tym, że technik po nawoskowaniu, czyli odtworzeniu tego właściwego kształtu zębów, tworzy taką specjalną szynę, dzięki której ja później ząb po zębie odbudowuję w jamie ustnej pacjenta.
Jakub miał już okazję zobaczyć swój nowy uśmiech na wizualizacji przygotowanej przez technika. Teraz efekt z ekranu komputera wreszcie się urzeczywistnił. Emocje sięgają zenitu. Czas pokazać Karolinie i Lunie efekt metamorfozy.
Cześć Karolina.
Wow! Nie no.
Jak?
No ja wiedziałam, że będzie zmiana, ale nie wiedziałam, że aż tak.
Super.
Nie no, rewelka.
Jak Luna? Jak ci się podobają moje nowe zęby? Jak? Wszystko w porządku? Tak? Super. Dobry pies.
Szczerze muszę przyznać, że efekt myślę, że przerósł i, i moje, i jego oczekiwania. E, tak jak chwilę właśnie z nim tutaj porozmawiałam, to jest zupełnie inny człowiek, bo w ogóle jest taki pewny siebie i już w tym momencie widać tę zmianę w nim.
Karolino, możesz sobie pogratulować. To też twój sukces.
Na samym początku muszę powiedzieć, że bardzo jestem zadowolony z tego, że Karolina namówiła mnie na tą diagnostykę. Zupełnie się nie spodziewałem tego, jak to może wyglądać. Byłem przyzwyczajony raczej do obsługi pacjenta takiej zdawkowej. Tutaj śmiało mogę powiedzieć, uwaga, uwaga, czułem się pierwszy raz w życiu zaopiekowany jako pacjent.
Czy to oznacza, że podczas wizyt kontrolnych słuchawki już nie będą potrzebne?
Jeżeli chodzi o słuchawki, myślę, że nawet jeżeli ich nie wezmę, to pójdę na taką wizytę i będę w stanie bez większego problemu to wytrzymać.
Leczenie się opłaciło, o czym najlepiej świadczy spojrzenie żony i oczywiście reakcja Luny. Tak działa siła uśmiechu. Na program Siła Uśmiechu zaprosił sponsor Klinika Stomatologiczna Corten Dental Elite.